Dzień dobry moi kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Teraz jest seria vlogów, natomiast mam już zaplanowane 3 odcinki Gadka Szmatka. Ja już je miałam zaplanowane wcześniej, ale z uwagi na święta, choroby, Edka Bostonkę i tak dalej, no nawet nie trochę, tylko bardzo się pozmieniały plany. To też nie zawsze wszystko jest zależne ode mnie, dlatego że ja tych odcinków nie nagrywam po prostu sama, więc teraz muszę poustalać te wszystkie terminy. Już wstępnie mam je ustalone. Poczekajcie, halo? Mogę do ciebie za chwilę zadzwonić, jak będę w aucie? Dobra, no pa. Także tak, a teraz zabieram Edwarda i jadę z Edwardem do mojej babci odebrać moje spodnie. Po drodze jeszcze musimy wstąpić do Decathlonu razem. I w sumie to więcej powiem wam w samochodzie, bo chcę już wyjść. Pomagasz mi? Zakładamy butki. Gotowy jesteś, Niuniu? Tak? Pielusz. Tak! O, bam! <laughs> Moje ty, piękny, gotowy syn. Bierz kluczyki, dobra? Robię sobie jeszcze szybką kawkę na wynos. Właśnie sobie uświadomiłam, że niezależnie od tego, gdzie w swoim życiu mieszkałam, zawsze do mojej babci mam 20 minut. <laughs> Nie wiem, jak to jest możliwe, ale naprawdę za każdym razem, gdziekolwiek bym nie mieszkała, do babci miałam 20 minut. No dobra, oprócz jednego miejsca. Zostawiliśmy właśnie Jurija w domu, dlatego że dzisiaj Edzio wstał o 6:30. Jak na niego to dosyć wcześnie, bo on zazwyczaj wstaje tak około 7, nawet czasami po 7, a dzisiaj wstał o 6:30, a z uwagi na to, że ja do 1:30 montowałam film, około 2 się położyłam spać, no to o tej 6:30 było mi ciężko, a jutro czeka mnie trasa, wstaję o 4 rano, więc Juri z Edziem zostawili mnie, poszli sobie już na dół jeść śniadanko i tak dalej, a ja jeszcze spałam do 8. No ale w związku z tym Jura teraz jest zmęczony <laughs> i powiedział mi, że go trochę ścina, więc ja zabrałam Edzia i jedziemy do mojej babci, jeszcze jedziemy do Decathlonu razem, a Juri w tym czasie będzie mieć chwilę dla siebie. To jest naprawdę super, że możemy w taki sposób funkcjonować i że opiekujemy się po prostu Edziem razem i właśnie jak jedno ma więcej pracy, musi siedzieć do późna, to drugie daje mu pospać. Nie dość, że Edzio ma oboje rodziców cały czas, to jeszcze my jesteśmy w stanie no po prostu sobie wspólnie pomagać i to jest naprawdę super, bardzo to doceniam, że jesteśmy w takiej sytuacji. Wróciliśmy z Edziem właśnie do domu, byliśmy u mojej babci. Nie zdążyłam pojechać do Decathlonu, do którego muszę jechać. Nie wiem, jak to zrobić dzisiaj czasowo. Przed chwilą zrobiliśmy sobie jeszcze taki szybki spacer wszyscy z Edziem tutaj po osiedlu, bo Edzio teraz po prostu potrzebuje wychodzić na dwór, chodzić, próbuje biegać, jakby wiecie, eksploruje sobie i uczy się teraz. No inaczej zaczął postrzegać świat, wiadomo, jak dziecko zaczyna chodzić, to nagle łapie taką zupełnie inną perspektywę na wszystko, więc moim zdaniem też zaczyna się zdecydowanie szybciej wtedy rozwijać, no bo już jakby wszystko widzi z takiego poziomu jak dorosły, a nie tylko, wiecie, z ziemi. Także my teraz to obserwujemy i to jest niesamowite. Edzio przed chwilą powiedział mama Ewa.
A z podłogi, moi drodzy, smakuje najlepiej. Nie wiem, czy wiecie. Wrzuciłam sobie do prania spodnie. Tutaj, słuchajcie, właśnie sobie nastawię suszenie. Jest mega ładna pogoda i mogłabym to wszystko po prostu wywiesić na zewnątrz, ale po pierwsze mamy na maksa nieskoszoną trawę, po drugie wszystkie suszarki mam na górze, a po trzecie szybciej <laughs> będzie jednak zrobić to w suszarce mimo tej pięknej pogody. Za chwileczkę będę nagrywać rolkę, dlatego że chcę wam pokazać moją nową torebkę. I może jeszcze od razu jakąś szybką zrobię stylizację z tą torebką. I to będzie rolka na dzisiaj i mam nadzieję, że uda mi się jeszcze zmontować rolkę na weekend. O właśnie. Muszę sobie to wpisać na listę. Mam ogólnie jeszcze dzisiaj trochę takiej pracy związanej z firmą, księgowej pracy, a jutro, słuchajcie, wyjeżdżam z moją Ewą. Kurde, może wam więcej powiem, jak już tam będę, tak właściwie. Ale jedziemy na takie warsztaty. Warsztaty będzie prowadzić Kamila, o której wam opowiadałam, która jest dla mnie terapeutką. I powiem wam tak, no sama bym się nie wybrała i nie podjęłabym sama tej decyzji, bo wiadomo, zaraz bym powiedziała, że praca, Edzio i tak dalej, i tak dalej, ale Ewa tak właściwie podjęła decyzję za nas, za co jej bardzo dziękuję i jestem jej wdzięczna, bo dzięki temu tam pojadę, a wiem, że będzie to na pewno dla mnie coś. Zawsze chciałam po prostu wziąć udział w czymś takim. Myślę, że jest mi to teraz potrzebne. I jest mi ciężko z jednej strony, bo mi jest teraz strasznie ciężko rozstawać się z Edziem. Im on jest starszy, tym wcale nie jest mi łatwiej, jest mi trudniej, dlatego że tak po prostu super z nim spędzam czas i on jest tak cudowny, że za każdy nasz takie rozstanie, nawet jak wychodzę teraz na pół dnia, to serio tęsknię za nim, jest mi ciężko i nie chcę. Wszyscy mi mówili, że im będzie starszy, to będzie łatwiej. Nie jest łatwiej, jest mi trudniej. Nie wiem, czy wy też tak mamy, które mnie oglądają, miałyście. No musi mi to jakoś przejść, no bo to też nie będzie zdrowe, jak chcesz, żeby Edzio spędzał sam czas, na przykład właśnie z babcią, z tatą i tak dalej. A ostatnio mamy taką po prostu fazę, że wszystko chcemy robić wszyscy razem. Mamy też taką możliwość, no bo my się dzielimy opieką nad Edziem i tak jak na przykład dzisiaj ja pracowałam do naprawdę późna, bo chyba o 1:30 skończyłam, o 2:00 się położyłam. Edzio wstał dzisiaj o 6:30, więc Juri zabrał go rano na dół. Ciocia Asia przyszła, dlatego tak się cieszy. Juri zabrał Edzia na dół i ja mogłam jeszcze do 8 pospać, a z kolei potem ja zabrałam Edzia do mojej babci, tak żeby Juri miał tę chwilę dla siebie. Także no bardzo też to doceniam, że możemy tą opieką się dzielić i właśnie dzięki temu możemy pracować i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jest ciężko w niektórych sytuacjach <laughs> bardzo, ale dajemy radę. I naprawdę bardzo po prostu to doceniam, że zajmujemy się Edziem razem. Dobra, idę na dół, zobaczcie, jak się Edzio cieszy na Asię. Edzio nie widział cioci jakiś tydzień, także długo. Ale się cieszy.
Dawaj. O, dawaj,
Moi kochani, znajdujemy się właśnie przed wypożyczalnią samochodów Dolcar, z którą nawiązałam współpracę i właśnie samochodem z Dolcaru będę jechać jutro do Karpacza, a te wypożyczalnie polecili mi moi obserwatorzy. Bardzo, naprawdę bardzo dużo osób właśnie napisało mi, że Dolcar to jest fajna wypożyczalnia w Warszawie. Szczerze mówiąc, ja nie miałam pojęcia, co mam zrobić, bo ja nigdy nie wypożyczałam tutaj samochodu w Warszawie, nigdy nie miałam takiej potrzeby. Także zapytałam się właśnie moich obserwatorów i z ich polecenia trafiłam tutaj. Moi kochani, właśnie wychodzę na spotkanie z dziewczynami, położyłam Edziulkę spać. Ogarnęłam się tak bardzo, bardzo szybko, więc nothing special, mam bardzo szybki makijaż. Czarne spodnie z doliny, czarną bluzeczkę, czarną bomberkę i uwaga, czerwoną torebkę i czerwone sportowe buty. Lecę, kochani. Wracam do domku, jest godzina 23, także trochę się zasiedziałam. Przyznam wam, że no kurde, planowałam już o tej porze spać, a jeszcze nawet nie jestem spakowana. Wypożyczyłyśmy naprawdę super autko, ale to wszystko pokażę wam jutro, bo dosyć szybko wszystko się działo, padł mi telefon. Moi kochani, jest godzina 4 z hakiem. Nie wiem z jakim hakiem, ale niedużym hakiem.
It's been raining for days now, been running like a child. Can't feel the cold when I'm lost here with you, lost in the woods. Lost as I should. I barely see the sky now, we're safe under the trees. You tell me about your secrets and I'm falling madly. You catch me right, I'll be alright. It's all that matters really, as long as you is crazy. Shadows will guide us where we never been before.
Boże, co tam się dzieje? Zobacz.
No i co teraz zrobimy? Będziemy musiał wyjść, on nie wie, zobacz, nie mieści się przez ten... Nie zmieścisz się. O, brawo, Benjulku, wyszedłeś, poradziłeś sobie. A ty co? Kubek? To jest twój kubeczek? Tutaj mam całą serię szamponów i odżywek od Lumene. Ja testowałam wszystkie, co zresztą możecie zobaczyć, ponieważ jeżeli chodzi o serię nawilżającą mam Denko. Tutaj jeżeli chodzi o serię z witaminą C, również zobaczcie, za chwileczkę będę miała Denko. Słuchajcie, te produkty są tak świetne, że ja nawet zużyłam już tę serię do włosów farbowanych. Ja włosów farbowanych nie mam, jak wiecie, ale ta seria przepięknie pachnie, a włosy są po niej niezwykle gładkie. Także jeżeli wy farbujecie włosy, Potrzebujecie wygładzenia, to naprawdę sprawdźcie sobie również tę serię różową, ale ja dzisiaj chcę Wam powiedzieć o moim ulubieńcu, którego wcale nie tak łatwo było wybrać. Trochę nad tym myślałam i <laughs> wybrałam serię z witaminą C. Tak jak mogliście zobaczyć, mamy trzy serie. Pierwsza jest skupiona na nawilżeniu i to jest seria niebieska. Druga seria to jest seria skupiona na tym, żeby zachować kolor, skierowana do włosów farbowanych i trzecia seria, czyli wzmocnienie i blask. Bardzo dużym zaskoczeniem dla mnie okazała się ta seria do włosów farbowanych, ponieważ szczerze mówiąc nie miałam wobec niej żadnych oczekiwań, z uwagi na to, że ja nie mam włosów farbowanych. Ale naprawdę ona pięknie wygładza włosy i gdybym włosy farbowała, czy właśnie miała je troszeczkę zniszczone, to na 100% sięgnęłabym właśnie po serię różową. I tak jak Wam powiedziałam, moim faworytem jest seria pomarańczowa. To jest seria wzmacniająca włosy i w moim odczuciu ona naprawdę powoduje, że włosy są bardziej proste. Są bardzo po prostu wygładzone i odżywione. Ja, słuchajcie, nie zrobiłam nic teraz. Ja włosy po prostu wysuszyłam. I to nawet nie wyciągając ich na szczotkę, tylko używając takiej zwykłej po prostu szczotki do włosów. I spójrzcie, jak te włosy wyglądają. Ta seria ma witaminę C, malinę moroszkę. Szampon w konsystencji jest taki bardzo perłowy, natomiast odżywka jest biała, kremowa. Przepięknie pachnie, nadaje włosom pięknego blasku i włosy są fajnie wygładzone. Jeżeli macie włosy z tendencją do puszenia się albo właśnie z tendencją do tego, że nie do końca po umyciu te wasze włosy są takie idealnie proste, to spróbujcie. Jeżeli macie włosy farbowane, to naprawdę polecam Wam też tę serię różową, a jeżeli szukacie produktu, który jest taki najbardziej neutralny, szukacie dogłębnego nawilżenia, to spróbujcie serii niebieskiej. Naprawdę wszystkie trzy są świetne, ja je testuję już od dłuższego czasu, są one u mnie w łazience i bardzo, bardzo Wam polecam wszystkie trzy. Chciałabym Wam również powiedzieć o serii Nordic Bloom. To jest seria z wegańskim kolagenem. W tej serii znajdziecie krem. To jest, słuchajcie, krem z mineralnym SPF-em 30 i to jest krem idealny dla osób, które już gdzieś tam widzą pierwsze zmarszczki, dlatego że on ma za zadanie właśnie te zmarszczki zniwelować, ujędrnić skórę. Ma bardzo fajną, przyjemną konsystencję. Pokażę Wam. Ja specjalnie nałożyłam go troszeczkę więcej, bo chcę Wam pokazać, jak fajnie on się rozprowadza. Zobaczcie, on jest jak mleczko. I spójrzcie, nie pozostawia białego śladu, jest bardzo delikatny. Tak naprawdę po prostu wtapia się w skórę. Bardzo fajna baza pod makijaż, przyjemny, delikatny zapach. Następnie mamy ujędrniająco przeciwzmarszczkowy krem pod oczy, kolagenowa esencja do twarzy i kolagenowe serum do twarzy. I od razu mogę Wam zdradzić, że to jest mój ulubiony produkt z całej tej serii. Cała ta seria Nordic Bloom to jest seria przeciwzmarszczkowa, seria ujędrniająca, czyli będzie ona idealna dla osób, które Już borykają się ze zmarszczkami, z utratą jędrności skóry. Naprawdę dużą uwagę teraz też przywiązuję do pielęgnacji okolic oka, skóry pod oczami. To jest niezwykle ważne i naprawdę widać efekty, bo odkąd stosuję czy właśnie serum, czy robię sobie masaże, czy po prostu zawsze pamiętam o tym, żeby zadbać o tę skórę i pod oczami, i dookoła oka, to widzę różnicę i mam zdecydowanie mniej widoczne tutaj zmarszczki, skóra jest bardzo ładnie odżywiona i nawilżona. I pokażę Wam produkt pod oczy, serum pod oczy i zwróćcie też uwagę proszę na ten aplikator, to jest genialne, to jest po prostu coś niesamowitego, jak fantastycznie możecie zrobić sobie masaż, w jak fajny sposób można ten produkt zaaplikować. Możecie tego używać rano, możecie tego używać wieczorem, możecie tego używać najpierw, a potem jeszcze nałożyć krem. Ja bardzo często tak robię. I naprawdę zobaczcie różnicę, jak już zaczniecie stosować. Nigdy nie miałam kremu z tak fajnym aplikatorem i nawet jeżeli nie widzicie, że te zmarszczki Wam się jeszcze robią, to zadbajcie o to, bo mi się wydaje, że ja troszeczkę za późno zaczęłam tak dbać o tę pielęgnację. No to czasami zapominałam nałożyć tego kremu pod oczy, po prostu nieodpowiednio pielęgnowałam te okolice, a naprawdę odkąd robię to należycie, to widzę ogromną różnicę, więc dziewczyny, to jest naprawdę przecudowny produkt. I jestem również fanką designu tych produktów i tej serii jest przepiękna. I kolejny produkt, z którym naprawdę też się polubiłam, to jest ten krem. Bardzo lekki, niezapychający, idealny na co dzień, z fajnym SPF-em. Bardzo fajnie zachowuje się na buzi i moim zdaniem buzia po nim ma super glow i jest dobrze przygotowana do tego, żeby właśnie nałożyć sobie makijaż. Cała ta seria zawiera wegański kolagen, 3 formy kwasu hialuronowego oraz wodę z nordyckiej borówki. To jest naprawdę super połączenie składników aktywnych i moim zdaniem oprócz tego, że właśnie to jest seria przeciwzmarszczkowa i ujędrniająca, to ona też niezwykle fajnie odżywia skórę i ją super nawilża. Buzia zarówno po tym kremie, jak i serum, jak i tym serum pod oczy jest po prostu niezwykle gładka, taka po prostu czuć, że dobrze wypielęgnowana. Także serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście sprawdziły koniecznie serię Nordic Bloom. Szampony i odżywki do włosów to jest petarda, także w ciemno po prostu kupujcie. Zastanówcie się tylko, które będą najbardziej odpowiednie dla Was, ale tak jak mówię, jeżeli ja bym miała włosy farbowane, a wiem, że wiele z Was farbuje włosy, to wybrałabym serię różową, natomiast z uwagi na to, że moje włosy są włosami naturalnymi i teraz skupiam się w pielęgnacji po prostu na tym, żeby je jeszcze wzmocnić, to wybrałam serię pomarańczową. Wszystkie informacje zostawiam Wam oczywiście w opisie tego filmu, a my lecimy dalej z vlogiem. Podjechaliśmy oboje właśnie pod wypożyczalnię Dolkar i z tego miejsca jeszcze raz Wam bardzo, bardzo, bardzo polecam. Nie bez powodu tyle z Was poleciło mi właśnie to miejsce, także ja z chęcią przekazuję dalej Polecam. Moje wypożyczenie auta odbyło się w ramach współpracy barterowej. Mimo tego, że na co dzień jeżdżę 4x4 i SUV-em, to naprawdę super się robiło trasę tym Mercedesem. Jeżeli chodzi o same auta, to macie wybór aut w różnych klasach. Ceny są naprawdę dobre, obsługa jest przemiła, wszystko odbyło się zupełnie bezproblemowo, także naprawdę bardzo, bardzo Wam polecam. Byliśmy właśnie na mieście pozałatwiać trochę spraw i słuchajcie, zapomniałam Wam powiedzieć, że dzisiaj, właśnie teraz jesteśmy w drodze po babcię Halinkę i dzisiaj Eddie zostaje z babcią, a my idziemy na koncert. Idziemy na koncert Mroza. Bardzo jestem ciekawa, jak będzie. W ogóle my nie znamy jego nowych utworów.
Ja znam. No nie ma nowych.
Jaki na przykład znasz? No, ja ostatnio patrzyłam.
Tak?
Mhm.
Dobra, zaczynamy słuchać.
Właśnie powinniśmy posłuchać, bo my tak, wiesz, mamy kilka swoich ulubionych, ale tak nie znamy aż tak dobrze moim zdaniem jego twórczości.
No Łukasz podobno ma jeden z lepszych koncertów.
Podobno tak, ale w ogóle też niesamowite jest to, że kiedyś Mrozu się kojarzył, wiesz, z milionem monet i tyle. A naprawdę on ma tak super muzykę. Jest w ogóle bardzo, ale to bardzo utalentowanym człowiekiem.
No.
A ci puszczę piosenkę Jura. Ja nie wiem w ogóle, w co mam się ubrać na taki koncert. Moi kochani, jestem już gotowa na koncert. W ogóle nie wiedziałam, jak mam się ubrać, bo tak dawno nie byłam na koncercie, ale stwierdziłam, że postawię na wygodę, ubiorę się cała na czarno i zrobię sobie złote dodatki. Nie mam mojego czarnego rzekło mojej torebki, bo jest na Sycylii, bo ją tam zostawiłam, nie pytajcie, ale już do mnie leci. Więc muszę założyć albo torebkę na telefon, albo to brązowe Celine, nie wiem, założyłam takie czarne spodnie z Doliny, garniturowe. Założę sobie do tego sneakersy i beżową torebkę, czarny t-shircik Moodee, który sobie tak po prostu, wiecie, podwinęłam. Założyłam bardzo dużo biżuterii, jak na siebie, i zrobiłam sobie jak na siebie też bardzo mocny makijaż. Psiknę się na dole jeszcze perfumami i tyle, wychodzimy. Moi drodzy, koncert Mroza to było coś absolutnie niesamowitego. W ogóle się nie spodziewaliśmy, że będzie aż tak fajnie. To znaczy, ja wiedziałam, że będzie fajnie, ale nie spodziewałam się, że po pierwsze będzie tylu gości. Była Małgorzata Ostrowska, był Thompson, był Vito Bambino, Natalia Schroeder, także naprawdę było sporo innych artystów. Mogę wam już spoilerować, bo to był ostatni koncert tej trasy. Było dużo ludzi, ale mieliśmy jakiegoś farta, bo słuchajcie, w ogóle przyjechaliśmy dosyć późno, bo ja stwierdziłam, że i tak nie będziemy tam stać od, nie wiem, 18, koncert był na 20. No więc niezależnie już od tego, ile wcześniej będziemy, to na pewno no nie będziemy już, wiecie, przy samej scenie, mieliśmy miejsce na płycie, no więc nie ma sensu się śpieszyć i tak dalej. I byliśmy tak, nie wiem, no za 20, 20 i słuchajcie, jak na taką godzinę to naprawdę było mało ludzi. Większość osób, mam wrażenie, że tak dołączyła właśnie o tej 20, na tą 20 równo. Oczywiście byli już ludzie, którzy sobie zarezerwowali to miejsce, wiecie, pod sceną, natomiast tych ludzi nie było aż tak dużo, także my byliśmy praktycznie też przy samej scenie i wszystko widziałam i super. Trochę się obawiałam, bo jednak najwyższa nie jestem i bałam się, że gdzieś tam zginę w gąszczu wszystkich ludzi, a byliśmy właściwie pod samą sceną.
Wytańczyłam się tak, słuchajcie, zrobiliśmy 9200 kroków. Ja przynajmniej tyle zrobiłam, nie wiem ile Juri, ja cały czas skakałam. Naprawdę super się bawiliśmy. Potem jeszcze poszliśmy sobie na pizzę, także w ogóle spędziliśmy super wieczór i jak zawsze, jak spędzamy taki wieczór, mamy przemyślenie, że musimy tak robić regularnie, że to jest bardzo takie zdrowe dla naszego związku i trzeba regularnie po prostu chodzić na takie randki i organizować sobie takie wyjścia. Jeżeli będziecie kiedykolwiek mieli okazję pójść na koncert Mroza, to ja naprawdę Wam bardzo, bardzo polecam w ogóle to, jakich on ma muzyków w swoim zespole. To jest coś absolutnie niesamowitego. Naprawdę dawno nie słyszałam tak przepięknie zagranej muzyki na żywo. No i w ogóle cała ta charyzma i energia, która tam była, była niesamowita i się bardzo udzielała i naprawdę wszyscy się super bawili. Byłam też pod ogromnym wrażeniem tego, jak zaśpiewała Małgorzata Ostrowska, która no mimo swojego wieku, słuchajcie, głos ma taki, że ja byłam w szoku. Ciary po prostu na całym ciele. Dużym też dla mnie zaskoczeniem była Natalia Szroeder, bo też przepięknie zaśpiewała. No nie, naprawdę koncert 10 na 10. Nie spodziewałam się, że będzie aż tak super. Także bardzo, bardzo, bardzo mi się podobało. Jeżeli będę miała kiedykolwiek jeszcze okazję w swoim życiu iść na koncert Mroza, to pójdę, bo uważam, że naprawdę warto. Słuchajcie, my teraz się zbieramy, ponieważ musimy wyruszyć. Jedziemy dzisiaj w trasę i musimy wyruszyć na drzemkę Edzia, także za chwileczkę ja już jestem ogarnięta, chyba się przebiorę, bo widzę, że za oknem jest taka średnia pogoda, a myślałam, że założę sobie dzisiaj po prostu tylko bluzę, ale chyba trzeba jednak wziąć jakąś kurtkę. Pakuję nas, pakuję Edka i dzisiaj jedziemy. A gdzie jedziemy, to zobaczycie w kolejnym filmie. Wiem, że to jest miesiąc vlogów i wiem, że dużo z Was czeka na inne odcinki. Obiecuję, że one będą. Tak po prostu teraz ułożył mi się czas. Dajcie znać, czy interesuje Was trochę więcej na temat tego, co robiłam w weekend. Nie wiem, czy w ogóle takie tematy są dla Was interesujące i czy się interesujecie takim rozwojem osobistym, duchowym. Jeżeli tak, to może coś tam więcej Wam powiem, dajcie znać w komentarzu, a teraz ja kończę, ale jeszcze Wam na koniec powiem, że ja po tym weekendzie czuję się tak świetnie. Czuję się po pierwsze bardzo spokojna, bardzo też zrelaksowana. Ja tam po prostu odpoczęłam, słuchajcie, już abstrahując od kwestii pracy nad sobą i tak dalej, to po prostu bardzo dużo tam spałam. Wiecie, no nikt mnie w nocy nie budził, także nawet jak wróciłam, to powiedziałam do Jurija, że ja z chęcią w ogóle wstanę z samego rana, żeby on sobie pospał i odespał ten weekend, bo czuję się wręcz przespana. I tak też zresztą zrobiliśmy. Także czuję się naprawdę cudownie. Bardzo mi to było potrzebne, bardzo. I powiem Wam taką rzecz na sam koniec, że jeżeli macie możliwość inwestowania, to inwestujcie w siebie. Wiadomo, fajnie jest sobie kupować różne rzeczy i tak dalej, to też sprawia nam radość, ale najlepsza inwestycja to jest inwestycja w siebie i w swój rozwój. Także ja Was do tego z całego serca zachęcam. Dobra, buziaczki, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pa!